Cześć! Ja nazywam się Sylwia Tomaszewska, a Ty słuchasz Ogarniam się podcastu, w którym opowiadam, jak ogarniam zdrowy styl życia, intuicyjne odżywianie, rozwój osobisty i dbanie o siebie. A to wszystko po to, by pomóc Ci uwierzyć we własne możliwości oraz zainspirować Cię do poprawy jakości Twojego życia. Dzień dobry. <laughs> Witam się z Wami w tych dla mnie majówkowych okolicznościach. Nie wiem, kiedy tego słuchacie, ale pierwszy raz od naprawdę długiego czasu siedzę sobie, mam w ogóle naprzeciwko biurka, przy którym nagrywam okno i widzę zieleń, widzę te piękne widoki, bezchmurne niebo, świeci słońce i naprawdę aż bardziej chce się żyć. Mam nadzieję, że taka większa ilość energii będzie teraz w tych podcastach. W ogóle ostatni <laughs> odcinek o poszukiwaniu sensu i swojego dlaczego był <laughs> nagrany w dosyć niesprzyjających okolicznościach, bo byłam chora i tak jak sobie go potem przesłuchałam, to tak no było słychać, że jestem troszeczkę bez życia. Ale cóż, było, minęło, teraz już mówię do Was zdrowa, pełna energii, szczęśliwa i naprawdę ta wiosna na mnie działa. Ja uwielbiam wiosnę, to jest moja ulubiona pora roku. Wszystko budzi się do życia, ja również. Obcowanie z naturą w ogóle mi daje bardzo dużo i bardzo mnie wycisza, pozwala mi odpocząć, o czym właśnie dzisiaj też będzie. I czuję, że jakby jestem takim trochę innym człowiekiem, a bardzo lubię moją wiosenną wersję siebie, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, ale ostatnio nawet na Instagramie, na którego serdecznie Was oczywiście zapraszam. To jest stały punkt tego podcastu, polecenie Instagrama musi być. Ogarniam się podłoga podcast, ale na relację wstawiłam, że pierwszy raz od bardzo długiego czasu po prostu szłam ulicą i tak bez większego powodu, po prostu idąc, sama do siebie szczerzyłam się od ucha do ucha. Właśnie takie poczucie błogości, szczęścia, radości. Ostatnio bardzo często mi towarzyszy, a brakowało mi tego zimą i jesienią. I też w ogóle takim wyjściem naprzeciwko tym moim, może nawet nie tyle trudnym emocjom, co takiemu braku jakiejś większej motywacji, <laughs> energii. Powstał ten podcast, w którym stwierdziłam, że będę mogła się dzielić tymi moimi przeżyciami. Ale dobra, bo strasznie odbiegłam od tematu i ten wstęp będzie przydługi, także już do brzegu, do brzegu.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o odpoczynku i ja na przykład teraz mówię do Was bardzo wypoczęta, wyspana, po kilkudniowej przerwie od szkoły. Za rok, co prawda, pewnie będę troszeczkę zestresowana, bo będę siedziała na sali egzaminacyjnej i pisała matury, o ile oczywiście dożyję jutra i tego czasu, no wiadomo. Ale teraz jeszcze korzystam ze spokoju majóweczki. Moi starsi koledzy i koleżanki aktualnie wytężają swój umysł, pisząc maturę z języka polskiego, a ja nagrywam dla Was ten podcast, w którym mogę Wam mówić o odpoczynku, o którym mam nadzieję tegoroczni maturzyści też zadbali, bo jest fundamentem zdrowia psychicznego. I tutaj w sumie odpowiedziałam sobie na pierwsze pytanie, które zapisałam na kartce, czyli dlaczego odpoczynek jest tak ważny? No i właśnie, on sprzyja naszej psychice, sprzyja naszej produktywności. Generalnie bardzo ważną rzeczą jest to, aby zrozumieć, że odpoczynek jest Twoim sprzymierzeńcem. Czy znasz w ogóle taką sytuację, że na przykład robisz coś, załóżmy, już poszliśmy tym trybem matury, to dajmy sobie tutaj przykład, że uczysz się i no nic już ci nie wchodzi do głowy, siedzisz przy biurku, patrzysz się w te notatki, patrzysz się w zeszyt, czytasz jedno zdanie po raz piąty i i tak nie wiesz, co przed chwilą przeczytałeś. <laughs> Ale nie, ty nie odpoczniesz, bo ty masz rzeczy do zrobienia, musisz najpierw skończyć się uczyć, żeby dać sobie to przyzwolenie na odpoczynek. Ale czy ta drzemka, czy ta chwila na wytchnienie, na poruszanie się, może na medytację, czy to nie byłoby w tym momencie dla ciebie lepszym rozwiązaniem? Mam wrażenie, że często porównujemy to, ile na przykład się uczymy, ile robimy, ile pracujemy, ile osiągamy czasowo, a nie skutecznościowo. I tutaj rozwinę ten wątek, że na przykład ktoś ci mówi, że on to zarwał nockę i uczył się do jakiegoś sprawdzianu 10 godzin. W tym momencie pojawia się taka myśl, że kurczę, a ja się uczyłam 2. Ale pamiętaj, że uczyć się to nie to samo, co nauczyć się. I właśnie takie bezproduktywne siedzenie 10 godzin na totalnym zmęczeniu, gdzie nic ci nie wchodzi do głowy i to, czego normalnie na przykład uczysz się 5-10 minut, gdy jesteś wyspana, wypoczęta, przychodzi ci z takim trudem, że siedzisz nad tym godzinę, to to wcale nie znaczy, że osoba, która spędziła nad jakimś zagadnieniem 10 godzin, jest lepiej nauczona i lepiej rozumie to zagadnienie niż ty, gdy na przykład uczysz się te 2 godziny. I tutaj z tematu odpoczynku przeszliśmy na temat produktywności. I to był celowy zabieg, dlatego że wydaje mi się, że z odpoczynkiem, z moich obserwacji tak wynika, to nie jest tak, że mi się tylko wydaje, Że największy problem z odpoczynkiem mają osoby bardzo ambitne, bardzo pracowite i to one nie są w stanie odpuścić. I takie przyzwolenie na odpoczynek i odpoczynek bez wyrzutów sumienia często sprawia im problem. Zresztą ja jestem taką osobą, a raczej kiedyś byłam i staram się to zmieniać, bo ja na przykład byłam dumna z tego, że nie odpoczywam. I to, że ja miałam zapchany grafik i planowałam sobie wszystko od godziny do godziny, a moją jedyną przerwą była przerwa na jedzenie, bo potem miałam jakieś zajęcia, potem miałam coś, coś i tak dalej. I ogromną satysfakcję przynosiło mi to, że ja na przykład na koniec dnia siadałam już taka wymęczona, wykreślałam tę ostatnią rzecz z listy, ale długofalowo to nie przyniosło mi żadnych pozytywnych korzyści. I przez bycie na takim autopilocie, bycie takim motorkiem, który ciągle gdzieś pędzi, ja zatracałam trochę radość takiego codziennego życia. I jak to w motorku bywa, gdy skończyło mi się paliwo, no to pojawiały się ogromne bóle głowy, zmęczenie i takie podświadome sygnały. Ja sobie wtedy jeszcze nie zdawałam sprawy, że no to może być za sprawą tego, że za dużo sobie nakładam na głowę, a za mało odpoczywam. Ale pamiętaj, że jeśli ty nie wyznaczysz sobie tego czasu na odpoczynek, to twój organizm jest na tyle mądry, że po prostu właśnie czy pod postacią choroby, czy jakiegoś obniżonego nastroju, on się upomni o ten odpoczynek i sam się uziemi w domu w najmniej oczekiwanym momencie. A czym w ogóle jest ten odpoczynek? Bo tutaj też pojawia się wiele mylnych komunikatów. Nie wiem, czy Was też, ale mnie na przykład na przyrodzie uczono tego, że formy odpoczynku są różne. A w zasadzie takie dwie wyróżnialiśmy. Odpoczynek bierny i aktywny. Bierny na przykład w postaci grania w gry, oglądania telewizji, jakiegoś serialu, nic nie robienia. Albo aktywny w postaci właśnie sportu, biegania, skakania, tańczenia itd., itd. I ten aktywny był kładziony na piedestale. On był tym docelowym i najlepszym rodzajem odpoczynku. Ale nie zawsze to jest to, czego my i nasz organizm w danym momencie potrzebuje. Zawsze warto sobie zadać pytanie, jak ty się czujesz, czego ty dzisiaj potrzebujesz? A w zasadzie jak ja się dzisiaj czuję, czego ja potrzebuję, czego mój organizm potrzebuje i co mi sprawia przyjemność. Bo jeśli ty założysz sobie, że o, odpoczniesz biegając, a nie lubisz biegać i generalnie nigdy nie biegałaś i wymaga to od ciebie ogromnej ilości energii, a do tego twój organizm danego dnia podpowiada ci, że on nie jest zmęczony psychicznie, tylko jest zmęczony fizycznie, a ty idziesz biegać i go tym w pewien sposób dobijasz i wymaga to od ciebie dużej ilości energii. I tu nie tylko takiej fizycznej, ale też psychicznej, no bo jeśli to jest nowość, to nie jest twój nawyk, to jednak jest to gdzieś dla ciebie trudne i zabiera sporą ilość twoich zasobów, to ty wcale nie odpoczniesz. Odpoczynek ma różne formy i na przykład jeśli potrzebujesz odpoczynku fizycznego, czujesz, że twoje ciało jest zmęczone, to może dobrą opcją będzie drzemka. Ale jeśli na przykład masz sporo energii w ciele, ale czujesz, że psychicznie jesteś zmęczona, jesteś zmęczony, to może dobrą opcją właśnie będzie wyładowanie się na jakimś treningu. Także odpoczynek ma bardzo różne formy. To może być zarówno joga, taniec, słuchanie muzyki, to może być oglądanie telewizji albo jakiegoś najgłupszego serialu, jaki jest, po prostu takie, to się potocznie mówi guilty pleasure. Nie wiem czemu guilty, bo każdy czasami potrzebuje takiego odmurzenia. Także tutaj wszystkich, którzy na przykład, nie wiem, oglądają Too Hot to Handle albo <laughs> programy typu Ukryta Prawda, dlaczego ja tu z waszych barków zdejmuję ten ciężar. To jest okej. Jeśli czasami potrzebujecie odmurzenia i to jest to, co sprawia wam relaks, to róbcie to. Ja na przykład bardzo lubię oglądać takie rzeczy psychologiczne, bo to jest moje zainteresowanie. No na przykład człowieka absurdalnego, lubię słuchać podcastów właśnie w tej tematyce psychologicznej. Ale właśnie to jest coś, co mnie naprawdę interesuje, jara i ja to lubię i dla mnie nie jest to element, który wymaga mojej energii. Ja się nie muszę na tym tak mocno skupiać i wysilać, tylko to mi tak przychodzi bardzo naturalnie. Więc tutaj znowu wracam z pytaniem, co mi sprawia przyjemność, co ja lubię robić. Może będzie to spacer na łonie natury, bo natura, śpiew ptaków, takie wyłamanie się z biegu codzienności, wyjście na spacer, poobserwowanie, że kurczę, życie się toczy, tutaj sobie lata jakiś ptaszek, tam sarenka, tam jakaś kaczka w stawie i one sobie żyją, nie mają tych stresów, że to życie nie toczy się tylko wokół ciebie i twoich problemów, tylko jest naprawdę szerokie i złożone, może pomóc.
Ale to może być też takie bardziej statyczne zadanie, jak na przykład czytanie książki, malowanie obrazu, może domowe spa, albo po prostu nic nie robienie. Tylko takie nic nie robienie, nie scrollowanie Instagrama siedząc na kanapie, tylko właśnie siedzenie na kanapie bez zbędnych rozpraszaczy, złapanie takiego momentu, gdzie w ciszy możesz zauważyć swoje myśli, jakoś je poukładać. Tylko tutaj też jest taka pułapka, aby nie myśleć o tym, co masz zrobić za pół godziny, jakie obowiązki na ciebie dzisiaj jeszcze czekają, bo wtedy twój mózg wcale nie odpoczywa. Tylko gdy siedzisz i nic nie robisz i sobie myślisz, to rób to na całego. Ja na przykład jestem osobą, która tak średnio umie siedzieć i nie myśleć o tym, co ma robić, więc dla mnie ekstra opcją są drzemki. I generalnie sen jest, mam wrażenie, bardzo niedoceniany, a dla mnie jest to najsilniejsze takie narzędzie, jeśli chodzi o moje dobre samopoczucie, regenerację, poziom energii. I nawet jak mam jakiś problem, to moja mama zawsze mi mówiła, że jeśli coś cię trapi, albo masz gorszy dzień, coś się stało i nie wiesz, jak zareagować, nie wiesz, jak masz rozwiązać dany problem, to się z tym prześpij. I naprawdę to działa. Nie dość, że budzimy się wypoczęci, mamy więcej energii, to często właśnie takie zdystansowanie się i chwila na niemyślenie, no bo jak śpimy, to raczej nie myślimy, podsuwa nam pewne wnioski i rozwiązania. Kolejna ważna sprawa to, aby nie robić nic na siłę. I właśnie z tą nauką nawet, jeśli jesteś osobą, która tak jak ja wieczorem nie potrafi się uczyć i po prostu po godzinie 21 twój mózg się wyłącza, odmawia współpracy i ty wiesz, że nie zrobisz już nic tego dnia, to odpuść. Nie siedź nad książkami, nie frustruj się, nie rób tego na siłę, tylko zrelaksuj się, odpocznij tego dnia, a następnego dnia nastaw sobie budzik na rano i zrób to rano, jeśli na przykład jesteś tym przysłowiowym rannym ptaszkiem. Ja tak bardzo często robię, że uczę się rano, a wieczorem mam już czas na odpoczynek, bo wiem, że nie jestem w stanie się niczego nauczyć. Ale na przykład większość moich znajomych ma tak, że rano mają problem ze wstaniem, a lubią się uczyć w nocy i na przykład wracają sobie po szkole, idą spać, a potem wstają i uczą się w późnych godzinach wieczornych. I jeśli Ty jesteś na przykład tym typem osoby, to to też jest okej. Tylko dbajcie, żeby jednak się wysypiać, żeby zachowywać higienę tego snu, bo on naprawdę realnie wpływa na jakość Waszego życia.
Czasami lepiej wyspać się i następnego dnia lepiej funkcjonować, czy nawet na przerwie pouczyć się do jakiegoś sprawdzianu, niż zarwać nockę, następnego dnia być niewyspanym, niewypoczętym, marudnym, w fatalnym nastroju, na dwóch energetykach i szkodzić swojemu zdrowiu, żeby na przykład napisać jakiś sprawdzian, bo jeśli to będzie wasza strategia przez dłuższy czas, to dojdziecie do takiego momentu, gdzie już dłużej nie wytrzymacie i pojawią się problemy, czy to ze zdrowiem, czy to z nastrojem, czy to we wszystkich dziedzinach waszego życia, no bo jeśli jesteście niewyspani, to i gorzej jecie. Jeśli jesteście niewyspani, to jesteście bardziej drażliwi i na przykład możecie być dla kogoś niemili, nieuprzejmi, ludzie też mogą was bardziej denerwować. W sporcie tak samo osiągacie gorsze efekty, wasza regeneracja mięśni jest słabsza, wasza koncentracja, skupienie, to wszystko podupada. Jeśli czujesz, że jesteś zmęczona, jeśli czujesz, że jesteś zmęczony, to nie neguj tego. Nie musisz przebiec maratonu, aby mieć powodu, dla którego jesteś wyczerpana. Czasami możemy być po prostu zmęczeni po zwykłym dniu w szkole, albo na przykład jakaś rozmowa nas wydrenowała, czy nawet takie podświadome rzeczy, przebywanie w czymś towarzystwie może nas męczyć, albo w jakimś miejscu i możemy nawet sobie nie zdawać z tego sprawy. Ale nasze ciało jasno nam to komunikuje i nie bagatelizujmy tych sygnałów, zauważajmy je i reagujmy na nie. Reagujmy, nim będzie za późno, żeby potem nie doszło do takiego wypalenia. A jeśli chodzi o takie bardziej praktyczne też porady, bardzo polecam praktyki mindfulnessowe, taką obecność. Skup się na tu i teraz. Na przykład, jeśli gotujesz, to może czasami warto jednak zatrzymać muzykę, zatrzymać podcast i podcasty są wspaniałe i ja bardzo często ich słucham, ale czasami potrzebuję takiej chwili ciszy, skupienia uwagi i jeśli na przykład gotuję, to bardzo lubię być wtedy w pełni obecna. Jeśli na przykład jestem na treningu, to tak samo moje myśli są skupione na tu i teraz. Dlatego tak bardzo lubię sport, bo on mi daje ogromne wytchnienie i odpoczynek psychiczny. Jestem skupiona na tym, co się dzieje teraz, na tym, co robię. Wiecie, jak się tam prawie umiera ze zmęczenia, no to ciężko myśleć o stresach, czy nie wiem, o sprawdzianach, kartkówkach, o tym, że trzeba dzieci odebrać ze szkoły następnego dnia, bo jest się skupionym tak bardzo na teraźniejszości. I to jest piękne. Medytacja też tego uczy, aby być obecnym tu i teraz, na spacerach w łonie natury, na łonie natury. Tak samo to jest ten moment, gdzie ty możesz się zatrzymać, wziąć głęboki wdech i zauważyć siebie w tym momencie.
A w tym biegu osiągania produktywności, skuteczności, sukcesów często o tym zapominamy. Bardzo dobrze sobie też wyznaczyć konkretny czas w ciągu dnia, w którym będziesz odpoczywać. To może być wieczór, to może być poranek, może chcesz wstać godzinę wcześniej, poczytać książkę, pomedytować, zrobić sobie pyszne śniadanie i lunch do szkoły. Może to będzie ten czas właśnie po szkole, żeby od razu po powrocie nie siadać do zadań, tylko dać sobie tę godzinkę na zjedzenie, na może drzemkę, na przebranie się w wygodny strój, prysznic, medytację, może na jakiś lekki rozruch, jogę, rozciąganie. To wszystko jest bardzo indywidualne i ty musisz dobrać to do siebie. Kolejna sprawa, to ona też się w sumie podpina pod odpoczynek, ale w takim codziennym funkcjonowaniu. Ja na przykład bardzo nie lubię się spieszyć. Gdy muszę się szybko zbierać, czy to na autobus, czy do szkoły, aby gdzieś wyjść, to mnie to stresuje i to są takie małe stresory, które wpływają na mój dzień i one zbierają się do kupy i gdzieś tam pochłaniają tę naszą energię. Więc jeśli nie lubisz się na przykład gdzieś spóźniać i nie chcesz się spóźniać, to wstań te 5-10 minut wcześniej i wyjdź też z domu 5-10 minut wcześniej. Wtedy masz pewność, że autobus ci nie ucieknie, że nie musisz iść marszobiegiem, tylko możesz się na spokojnie przejść, może gdzieś zatrzymać, bo zobaczysz ładnego kwiatka i będziesz chciał go powąchać. I żeby dać sobie czas i przestrzeń na doświadczanie tego życia, na doświadczenie teraźniejszości. Ja jestem teraz na takim etapie, że uczę się odpuszczać, porzucać gdzieś tam swój perfekcjonizm, przynajmniej w takim stopniu, który nie wpływa pozytywnie na jakość mojego życia, tylko właśnie przysparza mi więcej problemów, presji i jakiegoś takiego wewnętrznego spięcia. I może właśnie też tak trochę, no nie chcę mówić, że przez pogodę, ale przez taką sprzyjającą aurę i środowisko, w jakim teraz jestem, troszeczkę przewartościowałam te moje życiowe cele i ważne jest dla mnie, aby być obecnym tu i teraz, aby cieszyć się tym, co mam, cieszyć się teraźniejszością, żeby trochę zwolnić, żeby bardziej korzystać z życia, które mam, a nie ciągle odraczać gratyfikację i zacharowywać się na śmierć, odkładać jakieś przyjemności dnia codziennego, no bo kiedyś dzięki temu coś osiągnę.
Ostatnio właśnie słuchając podcastu Andrzeja Tucholskiego usłyszałam taką złotą myśl, która ze mną została, że życie to nie sprint, życie to nie maraton, ale życie to bieg interwałowy. I czasami są właśnie takie momenty, gdzie my jesteśmy w tym biegu, jesteśmy sprinterami i osiągamy i mamy dużo celi, i taką wewnętrzną motywację i naprawdę w tym momencie życia my jesteśmy na to gotowi i to jest dla nas odpowiednie. A czasami jest moment, gdzie my musimy zwolnić, może potruchtać, może pomaszerować, może po prostu pospacerować, a może czasami nawet się zatrzymać. Powoli, metoda małych kroczków. Bardzo popularny stał się teraz slow life i taki powolny wzrost, powolny rozwój osobisty. Spokojny, nienerwowy, ale uważny. Bo życie jest za krótkie, aby dążyć tylko do jakichś celów i myśleć, że wtedy, gdy osiągniemy już jakiś moment w naszym życiu, że gdy skończymy szkołę, studia, gdy awansujemy, gdy osiągniemy wymarzoną sylwetkę, gdy zarobimy określoną sumę pieniędzy, gdy nauczymy się tylu języków, będziemy mieli tyle followersów, zrobimy to, to i tamto, że dopiero wtedy my damy sobie przyzwolenie na korzystanie z życia. I że dopiero wtedy my damy sobie przyzwolenie na odpoczynek. A niesamowicie ważne, przynajmniej dla mnie na tym etapie mojego życia, jest, aby cieszyć się całym procesem. Czyli generalnie jakbym miała to jakoś tak podsumować, zebrać w całość, to balans, balans i jeszcze raz balans. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci do myślenia i przemyślisz sobie, czy zatracając się w biegu osiągania produktywności, multitaskingu, robienia wielu rzeczy, czy nie gubisz tej radości codzienności, tego, co jest tu i teraz, tej teraźniejszości, czy doceniasz ludzi, których masz wokół. Przypomnij sobie na przykład to uczucie po obejrzeniu filmu, jakiejś dobrej produkcji, która jest z przekazem, która do ciebie trafia, po której masz takie wrażenie, że nie, teraz życie już nigdy nie będzie wyglądało tak samo. To nam czasem przypomina, co w tym naszym życiu jest naprawdę ważne. I nawet wypożyczyłam sobie teraz książkę, <laughs> której jeszcze nie zdążyłam przeczytać, czego najbardziej żałują umierający. I myślę, że po jej przeczytaniu też podzielę się z Wami moimi wnioskami. Ale taki wniosek na dziś to, że czasami warto się zatrzymać. I dla mnie na przykład ta majówka to obcowanie z naturą, powrót do tej mojej wdzięczności, którą bardzo w sobie cenię, a przez długi czas nie mogłam jej w sobie znaleźć.
jest naprawdę ważny i bardzo to doceniam. Chcę się tym cieszyć. Bo w życiu jednak chodzi o to, aby było dla nas przyjemnie. Nawet jeśli teraz jesteś w biegu osiągania rzeczy, to po co to robisz? Po to, aby było ci przyjemnie i dobrze w przyszłości. Tylko pamiętaj też, że jeśli ta ścieżka, którą podążasz, która ma cię doprowadzić do tego miejsca, nie przynosi ci radości, to przemyśl, czy warto dalej nią iść i poświęcać na nią czas i energię. I nie mówię tutaj, że masz porzucić swoje cele, bo napotykasz jakieś przeszkody czy trudne momenty, bo one są stałą częścią naszego życia i osiągania jakichś naszych celów, jakiegoś sukcesu. Ale przemyśl, czy jest to jedyna droga prowadząca do tego, co chcesz osiągnąć, czy może da się ją jakoś zoptymalizować, może da się ją jakoś uprzyjemnić. Bo koniec końców też w tej produktywności chodzi o skuteczność. I nie chodzi o to, żeby się zaharowywać na śmierć i pracować nie wiadomo jak dużo, tylko pracować mądrze i podejmować mądre działania. A bardzo mądrym działaniem, który sprzyja naszemu zdrowiu, naszej produktywności, naszemu nastrojowi i poprawia ogólną jakość naszego życia, nasze zadowolenie z życia, jest odpoczynek. Także wyzwanie dla Ciebie na dziś to aby znaleźć w swoim dniu chociaż ten krótki czas, gdzie naprawdę odetchniesz, odpoczniesz, usiądziesz. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Miłego dnia, tygodnia, miłego odpoczynku i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!